Idziemy do lasu troszkę się poukrywać, pooglądać naturę. No, troszeczkę słońce zaszło, więc jest git. 25 stopni, tak jak Pan Bóg chciał. Uroki plecaka Soloniak dopiero odkrywamy, gdy nosimy przy sobie statyw lub coś dłuższego niż statyw. Parę kilogramów dochodzi, ale no czasami warto. Jak widzicie, plecaczek tutaj ma wydłużoną kieszeń na statyw albo na broń dłuższą. I wtedy właśnie on odkrywa swój urok. Tego zazwyczaj w taktycznych plecakach nie mamy. Na przykład w Kampfrucksack niemieckim możemy broń sobie troczyć z zewnątrz. A tutaj troszeczkę, powiedzmy, w miarę dyskretniej możemy sobie to zrobić od środka. Wyciągamy sprzęt obserwacyjny. I co? Karimatka. Słuchajcie, karimatka, która dla mnie zawsze będzie królową karimat, mimo to, że jest najmniej wygodna, to jest ta. Praktycznie do każdego plecaka ona wchodzi. Nawet jak ją przedziurawisz, to ona będzie dziurawa, ale będzie dalej sobie działać, nie? I mamy na dobry początek. I w tej chwili ta kieszeń już jest pusta, nie? Tu mamy tylko usztywnienie, to nas nie obchodzi. No i mamy kieszeń główną. To już mam to co zawsze, czyli EDC, apteczkę, Bushman Hideout Thermo. Cały czas nie jestem w stanie go przetestować, bo jest stanowczo za ciepło na takie rzeczy. Ale wziąłem ze sobą hamaczek, wiadomo. Poncho, gdyby padało. Hideout jest w wersji BV teraz, więc na szybko wolę mieć poncho przy sobie. No co mam? SK, apteczkę, EDC. EDC prądowe, EDC zwykłe, SK, apteczka. I słuchajcie, wziąłem ze sobą samopompę Bushmana, którą ostatnio miałem testować. I ją tak przetestowałem, że położyłem ją na liściach bezpośrednio. Położyłem ją bezpośrednio na runie i stała się rzecz, która była do przewidzenia, mianowicie nie usunąłem szyszek, bo chciałem ją przetestować. I ku mojemu ogromnemu zdziwieniu Były trzy dziury. Akurat miałem zestaw naprawczy do dentek. I zawsze w ten sposób naprawiam, nie? I naprawiłem. Trzyma całą noc bardzo fajnie, bardzo miękka, bardzo leciutka, bardzo malutka. Jest to świetna sprawa. Niemniej jednak nie spotkałem jeszcze samopompy, którą kładziesz sobie na szyszkach, kładziesz się na niej i będzie git. Te wszystkie filmy, gdzie oni kładą bezpośrednio w lesie, bez czyszczenia podłoża, na chwilę obecną można wsadzić między bajki. Ja Wam powiem szczerze, że Bushman mi ją podesłał na testy. Ja powiem szczerze, że ją przebiłem, ale jak używałem w pracy tej samopompy, tego materaca niby wojsk amerykańskich, to on jest sześciokrotnie większy, dziesięciokrotnie cięższy, dużo grubszy, dużo solidniejszy i też go przebiłem. Bez problemu, także ja jeszcze nie spotkałem samopompy lub materaca, który może sobie po prostu tak położyć na glebie bez żadnej podłogi, bez karimaty, żeby to nie pieprznęło. Dlatego ta karimata to jest najlepsza rzecz. Spać na tym jest ciężko. Pół godzinki się położyć ok, ale spać na tym to już ciężko. Na tej samopompie się tak leży. Posiedzę sobie te 2 godzinki i będziemy sobie obserwować naturę. Jest cień szansy, że się zastanawiacie, po cholerę mi to. Zrobiłem shorta o tym, czy do polskiego bushcraftu jest sens chodzenia z łukiem, szczególnie bloczkowym. Powiedziałem, że to nie ma sensu. To jest typowo preperski wynalazek. Mam straszne problemy z ustawieniem tego łuku. Chyba sobie kupię zwykły łuk skręcany refleksyjny i mam nadzieję, że tam to będzie, nie będę musiał go ustawiać, bo tego bloczka to no po prostu ja muszę go zawieźć. Najbliższy facet, który ustawia łuki bloczkowe, mieszka 300 km ode mnie, więc nie mam czasu za bardzo na to, żeby mu wozić. W razie Niemca można sobie kupić wiatróweczkę. No i co do zająca tym ustrzelić bez żadnego problemu. Ja wiem, że tam ktoś ci powie, o 17 żuli to nie tniesz zająca, gołębia nie zabijesz, tylko zranisz. No nie, jak trafisz, to zabijesz bez problemu. Dla waszej informacji nie jestem tutaj, żeby w tej chwili do zwierząt strzelać, ze względu na to, że u mnie na posesji nie jestem w stanie strzelać na dłużej niż 30 metrów i sobie po prostu nie ustawię optyki, nie? A tutaj mam wystarczająco miejsca, żeby sobie optykę poustawiać. Na pewno niektórzy zapytacie, jaką wiatrówkę sobie do lasu kupić. Ja Wam powiem szczerze, że nie wiem, bo tych wiatrówek jest dużo. Są pompowane, są na sprężyny. To jest akurat na tłok gazowy.
Tam tutaj po prostu jak ją łamiesz, ona ładuje z magazynka, ma 12 sztuk. Ładuje z magazynka do komory. W tłoku spręża się azot, rozpręża się przy naciśnięciu spustu. No i sobie leci to. Ale są takie, że się tam 2, 3, 5 razy pompuje. Różnych, tych wiatrówek jest dużo. Ja Wam powiem tak, ja miałem kiedyś wiatrówkę na CO2, to nie. CO2 po pierwsze, każdy strzał będzie szedł inaczej, bo spada ciśnienie w tym zbiorniczku CO2. Wychodzi to strasznie drogo, taki strzał. Trzeba nosić tego CO2 w piździec ze sobą, żeby chociaż sobie ustawić optykę. Przecież żeby ustawić optykę, to musisz strzelić, nie wiem, z 50 razy, nie? Nie wiem jak wy, ale ja bardzo czekam na zmianę pogody, bo przy tej pogodzie jest mi ciężko testować jakikolwiek sprzęt, bo chodzenie na lekko w tej chwili czy na ciężko nie ma żadnego sensu, bo każdy z nas może wziąć sobie kocyk albo nawet iść na golasa i nie dość, że tą noc sobie przetrwasz, to jeszcze sobie przetrwasz w komforcie. Jak masz w nocy 20 stopni, to naprawdę straszne jest to wyzwanie, żeby przetrwać noc. Ale mam nadzieję, że niedługo już przyjdzie ochłodzenie, przyjdą burze, przyjdą deszcze i wtedy w końcu tego Bushmana chcę przetestować. Cały czas mam zawieszoną kwestię koca Bushman Thermo, który dalej uważam jest absolutnie najlepszą rzeczą, jaką mam w ekwipunku. Jeżeli kupiliście sobie koc albo planujecie zakup, to poczekajcie chwilkę, bo firma Bushman obiecała, że wygeneruje taki kod zniżkowy dla moich widzów, żebyście mogli sobie ten koc kupić taniej, ale od razu mówię, kupcie go, to bez ściemy, bo to jest koc, którym ja się jaram jak Tupolew w Smoleńsku już od, Jezus Maria, 2 lat. Ja go używam bez przerwy. Cały sezon. Zima, wszystko jedno. Ten koc jest fantastyczny. Ma swoje minusy, ale plusów ma dużo. Hideouta nie polecam, bo nie mam pojęcia, jak działa. Samopompa ichnia jest, powiem Wam szczerze, najlepsza, jaką miałem. No tyle, że nie można jej kłaść na szyszki. Ale jest świetna, rewelacyjna.
Nie trafiłem w słupek ze 100 metrów. Ja wam powiem, że jak zaczynałem się bawić w te bushcrafty, ale takie cywilne, to <laughs> poglądałem sobie YouTuby i tak się zastanawiałem, co jest mi potrzebne tak naprawdę. I z YouTube'ów się dowiedziałem, że najpierw trzeba mieć tarpa. No to mam tarpa, nawet mam dwa. Ale musisz mieć takiego 3x3. Kurwa mać, pomyślałem. No dobra, no to kupiłem 3x3, bo najpierw miałem 2x3, nie? No to panie, moje życie się zmieniło w ogóle. Potem się dowiedziałem, że na glebie to się nie śpi. Gdzie tam na glebie? Na glebie to musisz mieć tam termaresta za 1500 zł, bo tam karimata to w ogóle jest dla pedałów, bo to tam nie, gdzie tam karimata? Termarest musi być na pełnej kurwie. No ale pomyślałem, no nie będę teraz półtorej koła na materac wydawał, więc wydałem dużo więcej na hamak, otula, tarpa, karabinczyki, trihagersy, łupislingi, kurwa. I szczerze, ani razu się... Nie, raz się wyspałem w hamaku, a tak to nie lubię w hamaku być. Jeżeli chodzi o sprzęt, to co powinniśmy sobie kupić, to wychodzi dopiero w praniu, nie? Ja się cieszę, że ten hamak kupiłem, bo dzięki temu nie używam hamaka. Tak to bym się zastanawiał, kurna, jak ja bym chciał mi hamak taki długi, jak dla mnie to musi być 3,5 metra i 2 metry szerokości, bo inaczej to nie, to w ogóle zapomnij, nie? No i mam. A używam kurna tego siatkowego małego z Teksa i w dupie mam hamaki. Spać mi w tym w ogóle nie idzie, nie? Tak samo jak tarp. Możesz go na 10 tysięcy razy rozłożyć, może on być namiotem. Szczerze mówiąc, wolę kurwa namiot. Ale tu możesz zrobić, tam obozować sobie. No okej, no ale ja pod tarpem nie mam zamiaru mieszkać i tam jakichś działań prowadzić. Nie mam zamiaru tam w brydża grać z kolegami. No nie wiem, no mówię, każdy po swojemu spędza ten czas. Także jestem ciekaw, co wybracie. Kupiliście, co jest wam tak totalnie zbędne, nie?
Też miewacie takie momenty w życiu? Wiecie, że powinniście już poncho założyć, bo pada troszkę, a wam się nie chce, że jakoś to będzie. Nie jesteście sami. Ale wam powiem, że po takiej fali upałów trochę sobie zmoknąć nie zaszkodzi. Jakbyście mieli potem nie wracać do chałupy, to nie polecam takiej kąpieli, ale fajnie jest. A ja muszę wracać do chałupy, bo służba nie drużba. Zaczynam niedługo zmianę, także czołem i ku chwale ojczyzny.